Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki efekt z serialu Wanda VIsion.
Tup, tup, tup. Iha!
Tutaj w dużej mierze będziemy operować na klatkach kluczowych, także jeżeli będziesz miał albo miała problem z moim tempem, no to zawsze możesz spowolnić odtwarzanie filmu albo dawać na pauzy. Ok, jesteśmy w finalu i mój klip wygląda w ten sposób, po prostu jedziemy sobie drogą. Obok sobie wrzucę klip, na którym będziemy się wzorować i chodzi dokładnie o ten moment. Tutaj zmieniamy się ze starego telewizora kineskopowego, czyli tutaj mamy ten efekt fisheye, do standardu 3x4 i później ten standard się zwiększa do 16:9. Pierwsze co zrobię, to zaznaczę mój klip, wejdę do okna inspektora, do Color Board, do zakładki saturacja i od razu zdejmę saturację, bo nie mamy tutaj kolorów. Dodamy maskę, więc od razu wpisuję mask i to będzie maska kształtu. Narzucam, edytuję ją. Dobra, teraz dodam efekt fisheye, ale jest za duże natężenie, więc coś takiego zrobię. Teraz ta maska moim zdaniem jest trochę za duża. I ostatnie, co zostało do zrobienia, no to nałożenie Bad TV efektu. I teraz to, co muszę zrobić, to po prostu dodać klatki kluczowe, które będą zaprogramowane tak, aby zmniejszać te wartości. I ja dlatego przetnę sobie ten klip tutaj i w tym drugim otworzę okno animacji, Ctrl V i powiedzmy, że od tego momentu będę zaczynała. Ok, więc lecę po kolei. Na początek chciałabym, aby maska, tutaj to rozmazanie zeszło do zera, więc feather daję klatkę kluczową, powiedzmy, że będzie to trwało gdzieś tyle. I tutaj zjeżdżam do zera w ten sposób. Trochę za długo, więc może skrócę to. Następne, co przy masce będę chciała zrobić, to stworzyć krawędź, żeby nie była zaokrąglona, więc tutaj w tej pozycji klikam klatkę kluczową, playhead przesuwam na tą drugą klatkę kluczową i wybieram 0. Dobra, czyli maska jest już załatwiona. Przechodzę do kolejnego efektu, do fisheye. Więc fisheye daję plus, przeskakuję playheadem i tutaj nie mogę dać, o, 0 daję.
Dobra, fisheye się zmniejsza i został ostatni efekt Bad TV. Tak samo dodaję pierwszą klatkę kluczową, dodaję ostatnią klatkę kluczową w ten sposób. No i zobaczę, jak to wygląda. W porządku. Ok, ale tutaj zanim zmiany się aplikują, no to jest natężenie tego efektu Bad TV. I ja bym chciała zrobić to samo tutaj, więc przeskakuję na początek mojego klipu, dodaję klatkę kluczową i chwilę później dodam większe natężenie tego efektu w ten sposób. Tutaj dodam mniejsze, żeby było widać, że coś się dzieje. Zobaczymy. Dzieje się, dzieje. Ok. Dobra, i teraz zostało mi tylko rozszerzenie proporcji. W takim razie rozwinę radius i tutaj dla wartości x-ów dam plusa. Ok, i teraz przechodzę dalej playheadem i tutaj rozszerzę tą wartość na proporcję 16:9. I tutaj tak naprawdę ten efekt wygląda dopiero fajnie, kiedy dodajemy efekty dźwiękowe, bo jak sobie tak oglądamy bez niczego, no to nie ma tego efektu. Dobra, więc jeszcze jakaś muzyka. Dobra, i na początek chciałabym, aby to był ten efekt z Car Audio, więc w oknie efektów po prostu narzucam Car Audio, dodam większe natężenie i oczywiście dodam klatki kluczowe, czyli pierwsza na start, zostaje taka wartość i powiedzmy, że gdzieś tutaj zacznie się zmieniać i dojdzie do zera. Ok, jeszcze muszę przesunąć, bo chcę, żeby ta zmiana była w momencie, gdy nasze proporcje, znaczy gdy efekt starego telewizora znika. Super. I teraz jak proporcja się powiększa, to chciałabym, żeby jakiś dźwięk się dziwnie tak rozjechał. Dlatego dodam tutaj efekt Alien. Narzucę na klip. I teraz do tego momentu oczywiście go wyciszę, amount 0, dodam klatkę kluczową. Powiedzmy, że do tego momentu się rozwinie do 70, 69.
Ok, i w tym momencie dodam kolejną klatkę kluczową, żeby wszystko powróciło do normy. Może nawet szybciej troszkę. W tym odcinku to już wszystko i widzimy się w kolejnym. Cześć!